Dzień dobry trenerze, już w sobotę czwartego maja na Stadionie Miejskim imienia Władysława Króla mecz trzydziestej pierwszej kolejki P K O B P Ekstraklasy, w którym piłkarze Ł K S-u zagrają ze Śląskiem Wrocław. Patrząc na tabelę, obie drużyny mają konkretne cele na to spotkanie. No i też pytanie, jak to widzi w zasadzie sam trener.
Na pewno czeka nas ciężkie spotkanie, myślę, jak każde dotychczas, które rozgrywaliśmy. E, wiadomo, że każda z drużyn ma swoje cele, ale mm, każda z drużyn ma inne te cele. Drużyna Śląska Wrocław cały czas jest w walce o Mistrzostwo Polski i na pewno przyjeżdżając tutaj będzie chciała ten mecz wygrać, bo jeżeli ten mecz wygra, to cały czas będzie e, liczyła się mm, właśnie w walce o, o Mistrzostwo Polski. Jeśli nie o mistrzostwo, to przynajmniej o, o, to, o te pierwsze trzy, trzy miejsca. Jeśli chodzi o nasz, nasz cel, no to jest tak naprawdę jeden, czyli wygrać, wygrać ten mecz, mm, dobrze do niego się, się przygotować i cały czas dawać jeszcze tą radość kibiców z tego, jak, jak się prezentujemy i jak będziemy grali.
No właśnie, bo też po meczu z Górnikiem Zabrze powiedział pan, że będzie się bacznie przyglądał postawie zawodników w tym kończącym się właśnie tygodniu. Czy zatem jest pan zadowolony z postawy piłkarzy i na co też postawiliście akcent, akcent w tym mikrocyklu treningowym?
No zgadza się, w obecnej sytuacji, w jakiej się znajdujemy, kluczowe dla nas było to, jak zawodnicy wiedzą już, jaka przyszłość nas czeka, jak będą podchodzić do, do swoich obowiązków. Wierzyłem w to, ja i cały sztab, że, że to są profesjonaliści i tak naprawdę w tym tygodniu się to potwierdziło. A jeśli chodzi o akcenty, to pracowaliśmy tak jak każdego tygodnia. Oczywiście większą uwagę zwróciliśmy na działania defensywne, no bo nie ma co ukrywać, ostatnie mecze pokazują, że, że musimy nad tym elementem pracować, ale oczywiście nie zapominamy też nad elementami ofensywnymi, bo również chcemy kreować i stwarzać sytuację tak, żeby ten mecz był atrakcyjny.
To ja zapytam też w zasadzie, kogo trener miał do dyspozycji, czyli jak wygląda nasza sytuacja zdrowotna przed, y, spotkaniem ze Śląskiem.
Ten tydzień wyglądał tak, że mieliśmy wszystkich do, do pełnej dyspozycji. Oczywiście w trakcie, me, w trakcie najbliższego spotkania nie skorzystamy z Rizy Durmisiego, który będzie pauzował za żółte kartki, oraz Marcina Flisa, który wrócił do nas po, po kontuzji. Był on już w treningu, ale jeszcze nie w pełnym obciążeniu. Pozostali zawodnicy byli zdrowi i gotowi do tego, żeby podjąć rywalizację w mikrocyklu treningowym.
To abstrahując jeszcze od sytuacji w tabeli, która zapewne determinuje wiele rzeczy, o których moglibyśmy rozmawiać, co w tym momencie sezonu uważa trener za największe wyzwanie w kontekście ostatnich czterech meczów, w tym tego sobotniego ze Śląskiem?
Myślę, że kluczowe to będzie cały czas utrzymać odpowiednią jakość i determinację, bo zdajemy sobie sprawę, jak wygląda nasza sytuacja. Sytuacja, która oczywiście powoduje, że, że mentalnie jesteśmy troszkę, troszkę przybici i kluczowe dla nas będzie właśnie to, żeby tego nie było widać, żeby cały czas pomimo tej naszej sytuacji zawodnicy ciężko pracowali, zdawali sobie sprawę, że, że grają dla wielkiego klubu, że grają też o swoją przyszłość, no a przede wszystkim w każdym treningu czy w każdym meczu e, walczą też o to, żeby po prostu godnie prezentować ten klub, ale również walczą o to, żeby cały czas się rozwijać, rozwijać się jako, jako zawodnicy oraz jako drużyna.
I na końcu, trenerze, jeszcze słowo o rywalu, bo być może część naszych kibiców tak naprawdę tego też nie śledzi. Z kim przyjdzie nam zagrać w sobotnim spotkaniu? Jak moglibyśmy też opisać, scharakteryzować drużynę trenera Jacka Magiery?
Myślę, że na pewno duża jakość indywidualna zawodników, zespół, który bardzo dobrze funkcjonuje. Chodzi mi tutaj przede wszystkim o jedność i to bez względu, czy to jest jedność ofensywna, czy, czy defensywna. Na pewno zespół, którego bardzo ciężko jest, tak mówiąc w cudzysłowie, złamać. Bardzo dobrze działają w kompakcie, bardzo dobrze funkcjonują w tych działaniach obronnych oraz uważam, że mają też bardzo dobrą fazę przejścia z bronienia do atakowania, no ale myślę, że kluczowe to jest też, co powiedziałem na początku, czyli ta jakość indywidualna, no i przede wszystkim pomysł sztabu i, i trenera, tak jak, jak ma wyglądać ten, ten zespół. Widać, że na ten moment przynosi to, to efekty, bo cały czas są w walce o Mistrzostwo Polski.
Dziękuję bardzo, trenerze. No i do zobaczenia w sobotę na Stadionie Króla i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.